Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj piłkarskie statki w wersji transferowej.
Dwóch marynarzy.
Tomku, inauguracja tego formatu z twoim udziałem w kontekście właśnie transferów.
Tomek mierzył się już na pewno i ze mną, i z Krzywym, ale w statkach w innym wydaniu.
W samych statkach, ale nie jeszcze w tym wydaniu.
Tak, tak.
Będziecie mieli za zadanie odgadnąć, o jakiego piłkarza chodzi na podstawie klubu, z którego przychodził do tego określonego przeze mnie za daną kwotę, która się pojawia na planszach.
Mhm.
Mamy dwie plansze, tak więc dwie rundy.
Mhm.
Klasycznie 30 sekund na podanie odpowiedzi. I pierwsza plansza to Barcelona. Najdroższe transfery do Barcelony
A, to w ten
Ej, ojej.
danych klubów.
sposób, okej. Czyli ci. Okej, dobra, dobra, bo na
Wszyscy są z Barsy.
Dokładnie.
początku.
Dobra, dobra, dobra.
To są wszystko piłkarze, którzy przychodzili do Barcelony z danych klubów za daną kwotę.
Kto zaczyna?
Tomek.
No dobra, to ja zacznę od Atletico, tam na górze Antoine Griezmann 120.
Jest oczywiście Antoine Griezmann, brawo.
No A2 to jest na pewno Koundé.
A2 to jest...
Nie, Koundé nie, przecież on z Sewilli, co ja gadam, ja pierdzielę. Ale głupi, głupi strzał.
No nie jest to Koundé, no.
To nie jest Koundé, co z, bez sensu.
Tomku?
Mm,
Idiotyczny strzał.
BVB na górze, Dembele.
<laughs> BVB na górze to jest oczywiście Dembele.
W takim razie B3
Mhm.
to jest Miralem Pjanic w tym absurdalnym dealu z wymiennym.
Tak, za 2 punkty. Tak. 2 punkty, no. Czyli remis na ten moment.
Pod Pjaniczem jest Paulinho.
Dokładnie tak.
A tu myślałem, że będzie w innym kolorku.
No, ale to wiesz, chyba jedyny piłkarz, który się kojarzy z takim transferem, nie?
Mhm. No tak, w sumie racja, racja, racja.
Z
E1 to jest Ferran Torres.
E1 to jest Torres. Brawo.
D3 to jest Artur.
Artur,
D2.
Dertu.
D, ile? 3.
D3 to jest Artur.
D3, Melo.
Brawo.
Tak.
No to A1 no to jest absurdalny transfer Coutinho.
Dokładnie.
Coutinho, Tomku?
Mhm.
Coutinho.
Zapamiętałem lekcję.
Ktoś z Leeds United kosztował 50 milionów euro?
No.
No tak.
United?
58 milionów przechodząc do Barcelony.
Już mi łeb paruje, powiem wam, moment. To na razie, żeby. No Neymar, Neymar C5.
C5 to Neymar oczywiście.
Leeds United to jest Rafinha.
O jest!
<laughs>
Właśnie najciemniej jest pod latarnią, słuchajcie.
No i teraz tak, B2 albo D2 to jest Dani. A czekaj, a pokaż mi D5.
D5 to jest 50 milionów Sevilla.
To będzie Koundé.
Mhm.
I to jest oczywiście Jules Koundé.
Sekundę. Robert Lewandowski, D4.
D4 Robert Lewandowski, tak. Załapał się na listę najdroższych.
No i tam obok Semedo.
Jest to Semedo.
Frenkie de Jong, A5.
Kurczę, strzelasz dokładnie te, które ja chciałem.
Frenkie de Jong A5. Tak, z Ajaxu.
B2, ale to jest kurczę różnica 400 tysięcy euro, to jest ciężkie, bo będzie albo B2, albo B4. I to jest... Jezu, nie, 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 co ja gadam. Tam gdzie jest Sevilla i tu gdzie jest Sevilla, już sorry mi ten...
No tak. Nie, ale zrozumiałem.
Dani Alves.
Gdzie?
No właśnie nie wiem gdzie, <laughs> szczerze mówiąc. Nie wiem, nie wiem. No, niech będzie obok Bordeaux.
Obok Bordeaux. No i dobrze trafiłeś.
No ale też różnica 400 to jest, powiem ci, ciężko, nie, nie.
Ajajajajaj.
No, to tak chamski przykład, no.
Cesc jest teraz właśnie, kurde, chyba nie. Chyba nie, chyba to nie jest Cesc. Alex Song, A4.
Nie. Błąd.
Dobra, teraz muszę myśli uspokoić, że tak powiem.
I słowa.
Prawy dolny róg to jest Arda Turan?
Prawy dolny Atletico. Tak. Jest to oczywiście Turan.
No to czekaj, no to C4 to jest Cesc, Fabregas.
Tak, jest to Fabregas.
Z Atletico Paranaense?
Tak, to jest Paranense.
Kto przyszedł za taką kwotę? Który Brazylijczyk przyszedł za taką kwotę?
Ja spróbuję jednego dać.
Mhm.
Przecież nie, bo on jest chyba też wychowankiem.
Czekaj, to David Villa, drugi rząd.
David Villa.
Valencia, Valencia.
Walencja, tak, brawo.
Francuz z Bordeaux za 41 milionów. Bardzo dużo, za dużo na tego piłkarza, o którym myślę.
Mhm.
A ten zaś przychodził nie z tego klubu. No dobra, no spróbuję dać, ale... No nie, no Jeremy Mathieu nie przychodził za tyle.
Nie.
Dam A1, A2, ale...
Rakitic, Sevilla w drugim.
To nie jest Rakitic.
To nie jest Rakitic?
Nie.
O kurde.
To nie jest Rakitic 4?
Nie. Mm-mm. Rakitic, już ci powiem, za ile przechodził. Nie załapał się na tej listę 25 najdroższych transferów do Barcelony. Przechodził za 18 milionów z Sewilli.
Dobra, daj mi Zlatana. D1.
D1 to jest oczywiście Zlatan.
Tomku?
No i schody, co?
Schody, schody delikatne, to nie będzie Abidal.
No właśnie też myślałem o Abidalu, ale on nie pasuje do Bordeaux.
No została wam jeszcze Walencja, PSG.
I poza tym kwota za duża na Abidala też. Kurde bele.
No i Liverpool na środku, którego jeszcze nie odsłoniliście. Nie wiem dlaczego.
A, no tak, dobra, to ja mogę.
Tomku, ty masz przypień.
Myślę w 100 możliwych kierunkach i nie wiem, na którym się skupić, nie?
81 milionów z Liverpoolu do Barcelony.
Ja muszę sobie tę tabelkę zwizualizować. Tyle razy to przerabiałem.
No, panowie, to ostatnie przestrzały. Jak będą pustakami wasze strzały, to przechodzimy do drugiej planszy.
No ten kurde Liverpool mi. Ten Liverpool mi.
Dobra, ja będę...
No to Tomku.
Ronaldinho PSG.
PSG oczywiście jest to Ronaldinho.
Liverpool do Barsy. Duży transfer. I nie to nie jest Tinho.
No.
Oni sfidowali przecież kogoś też takiego za duży hajs.
Pozwolę sobie odsłonić. Teraz już bez punktacji, ale z odpowiedziami.
No.
Bordeaux to jest pewien Brazylijczyk.
Malcolm!
Dokładnie.
Faktycznie.
Tutaj mamy no, niedawny transfer, bo tego sezonowy.
A, Vitor Roque?
Tak.
Wiecie, że ja szukałem jakieś czasy Van Gaala w ogóle.
No.
Tutaj
Co to za głupota?
Najciemniej jest pod latarnią.
Co to za głupota?
mamy pewnego Gryzonia.
Suarez.
Denis, znaczy Denis, Boże, Luis Suarez.
Tutaj pewnego Clemensa.
Zapomniałem o Luisie Suarezie.
Clement Lenglet.
Clement Lenglet.
Valencia.
Gomez.
A.
A tutaj kryje się najtrudniejszy piłkarz.
Dawaj. Javier Saviola! O Boziu!
Saviola, Boże.
I tutaj rzeczywiście ciężko.
Ale a wiesz, że ja Malcolma próbowałem dopasować pod Atletico Paranaense, zapomniałem, że tam była wojna z Bordeaux, znaczy z Romą i tak dalej, masakra.
Tak, ale Bordeaux Malcolm, tak, faktycznie. I transfer za okolice 40, to było wtedy mówione, że to jest w ogóle.
Dobrze, to teraz, żeby było sprawiedliwie, to uciekamy do planszy drugiej, gdzie bierzemy sobie transfery do
Dobra, myślę. Oj, oj.
Arsenalu.
Liverpoolu.
Do Liverpoolu.
Tak. Takie same zasady.
No tak, do Liverpoolu. Kurde bele, dużo takich ciężkich. No na pewno klasyczny cytat Andrzeja mi chodzi po głowie, więc wykorzystam C1, 90 milionów to można zapłacić za Van Gogha, nie za Van Dijk'a, jest to Virgil van Dijk.
No. Dobrze.
Oj, podpadnie.
Nie, on często sam to wykorzystuje.
No i teraz mam problem, kurczę. Drugi rząd Newcastle United Andy Carroll?
Drugi rząd. Tutaj, tak? Środek.
Tak, tak.
No niestety to nie jest Andy Carroll.
Ale Andy Carroll jest trzecim, w drugim rzędzie i to jest B3.
W trzecim rzędzie.
B3 to jest Andy Carroll.
Niestety, bo to jest ta wyższa kwota przy Carrollu.
Tak.
Kurde, ale no,
Ale pytanie teraz,
Ale zepsułem.
byłeś blisko.
To tam będzie Wijnaldum.
to jest Wijnaldum, brawo.
Gini Wijnaldum, brawo. Dobra, czyli teraz tak.
Nie byłem pewny, kurczę, właśnie wiedziałem, że to była horrendalna kwota, za którą był krytykowany cały czas właśnie i...
No ale
Ojej.
Spróbuję B, przepraszam, A, B, C, D, E, E1, E2.
no.
Sadio. Mane.
Southampton?
Tak.
Southampton? Nie, to nie jest.
Kurde, nie, co ja gadam? Okej, już wiem. A, spaliłem.
No.
Lewy, jedynka, lewy Benfica, Darwin Núñez.
Jest to oczywiście Núñez.
Sadio jest niżej.
Tak, to jest Sadio Mane.
Sadio Mane 41,20.
To tam będzie Southampton Lallana?
Tak, to jest Lallana.
Adam Lallana, kurde.
Lallana.
Będzie o tym wywiad na moim kanale wkrótce. Grzegorz Rasiak.
O Lalanie? A, aha, Southampton, okej. 62,5 miliona euro z Romy to jest Alisson, więc tam na dole E4 poproszę Alissona.
To jest oczywiście Alisson.
Roberto Firmino, Hoffenheim.
Roberto Firmino z Hoffenheim. Tak, wszystko się zgadza.
Salah? B1? Mohamed Salah.
B1 to jest oczywiście Salah.
Naby Keita, 70.
No właśnie, tylko
Tutaj, tak?
Tak.
Nie, to nie jest Keita.
Nie, Boże, to...
Keita jest obok, ale ja poproszę, zostawię Tomkowi Keitę, to jest Dominik Szoboszlai za
Tak.
Tak, to jest
To tak, ten
70.
Szoboszlai, no.
albo ten, albo ten. Podobno to Keita, no.
Tutaj Keita, dobra, no i teraz Adam, dalej.
Kurczę, myślę o tych kolorowych jeszcze, tam Southampton. Holker był wypożyczony do Świętych, więc nie. Z Bayernu przychodził Ryan Gravenberch i to jest on.
Mhm. Tak, jest to Gravenberch.
Prawy górny róg Konate.
Jest to Konate.
Tak. Z Arsenalu 5 Alex Oxlade-Chamberlain.
Mhm. Mhm. Jest to Ox.
A4 Jota.
A4 to jest Jota, brawo. No tu jest jeszcze kilka banałów, no.
Cody Gakpo. D1.
Jest to oczywiście
B4 Fabinho.
B4 to jest Fabinho.
Kurde, nie daruję z tych świętych. Aston Villa może być trudniejsze, ale ci święci... Dobra, mam, złapałem to.
No.
Dejan Lovren.
Jest to Lovren, tak.
D3.
D3, brawo.
W końcu sobie przypomniałem.
Ja nie wiem, ja już mam zaćmienie, szczerze mówiąc.
No to Brighton może.
To jest coś oczywistego z ostatnich lat. Nie pamiętam, serio. Już mam ten zjazd.
Okej. Adam?
Brighton za 42 miliony euro.
Albo ten Ajax za 26, albo to Atleti.
Atletico za 38.
No.
Pytanie, czy to są przykłady retro? Belczyk.
No. Stosunkowo, no.
Czekaj, no myślę. Dobra, Tomek.
Tomek tutaj mówi, że się poddaje. Więc ostatni przestrzał twój.
Czekaj, bo w drugą stronę... Bo James Milner idzie do Brighton, w drugą stronę idzie... Czekaj. To jest takie banalne przecież.
Dobrze, odsłaniam.
Nie, czekaj, Brighton.
Nie wiem, ja nie wiem.
McAllister.
No Alexis McAllister, no tak.
Boże święty. To już jest ta godzina nagrywania, że...
Aston Villa to jest Benteke.
A, to też sobie dokładnie.
Tutaj mamy Suareza. Tutaj mamy Torresa.
Czekaj, czekaj, Suarez był z Ajaxu, no tak, przecież.
Torresa. I Diaza.
Fernando Torres, Boże, co za żenada. A, no tak, okej, robi.
I pod Benficą kryje się
No dawaj.
Lazar Markowicz.
Wiecie co? Gdybyśmy to robili w pierwszej godzinie, to byłby lepszy wynik.
To było, no.
Naprawdę byłby lepszy wynik, bo po tylu tych nagraniach to.
Było sporo nagrań dzisiaj, to faktycznie może być wina zmęczenia. No ale
Przegrzania procesora.
Nie, no taki wiesz, ale taki
nie powinno to być wymówką.
Przegrzania procesora.
McAllistera jak
McAllister to jest oczywiste.
Ale ja bym tego McAllistera
najbardziej.
Suarez, Torres, tak samo, to wszystko są totalnie oczywiste nazwiska.
wygrzewał, tylko musiałbym... Już to miałem na końcu, bo to jest ten transfer, że w jedną stronę idzie James Milner, w drugą stronę idzie Alexis McAllister.
Ale jestem zdziwiony, że tego McAllistera od razu nie wskazaliście, bo to w zasadzie taki jeden z głośniejszych transferów ostatnich.
No. Wszystkie transfery z tego sezonu miałem, kurczę, w głowie, tylko tego Alexa McAllistera mi wyciągnąłeś.
No.
No nic, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Będziemy wracać z tego typu formatem w przypadku kontekście, wykorzystując inne drużyny.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!
Do zobaczenia.
Hej.